Cześć, z tej strony Kuba, a to jest specjalny film, w którym chciałbym was zaprosić na livestream, który odbędzie się 25 lipca o godzinie 18, czyli jutro w sobotę, godzina 18 na moim kanale na YouTube. Link do niego macie w opisie. Teraz tak, ja, PLS Przemek oraz jeszcze jeden gość specjalny, kto okaże się podczas właśnie streamu. Wypowiemy się na temat zwolnienia Hulka Hogana oraz wyrzucenia go z WWE. Tym samym, krótko mówiąc, można by powiedzieć, że konflikt na linii Hogan WWE, o tym właśnie będzie ten odcinek przewodni i tym samym porozmawiamy sobie na temat tego, dlaczego Hulk Hogan rozstał się raczej już na dobre z organizacją, w której tak naprawdę zrobił największą karierę. Więc dobrze, jeżeli faktycznie jesteście tym zainteresowani, bo jestem pewien, że większość z was tam będzie, to serdecznie zapraszam. Jeżeli będzie dużo osób, no to z pewnością da mi to dużo radości i tym podobne. Więc do usłyszenia w kolejnych filmach. Jutro godzina 18, live stream na YouTube, link macie w opisie. Serdecznie zapraszam, bo naprawdę warto i żałować nie będziecie. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!